Siemaneczko w 146. części Let's Play Gothic 2 Kroniki Myrtany w drodze do tego południowca. Zagadał do nas połykacz ognia, już tam mi się nie chciało wczytać, żeby pokazać się tam 2-3 zdania, co miał do powiedzenia. Ogólnie możemy sobie popatrzeć na jego sztuczkę.
Pokaż mi tę sztuczkę.
No, to nie jest dużo.
Proszę obserwować.
Może coś jeszcze niedobrego się wydarzy. Mhm. No i? No, mogłem sobie na to pozwolić. 3 dyszki, także luz. <laughs> Czekam cały czas.
Proszę nie przeszkadzać.
A, to jeszcze nie koniec, poczekajcie, no może coś się jeszcze wydarzy. No, cały czas liczę, że może ktoś się podpali.
Zajmować się wszystkim i wszystkimi.
Będzie tak cały czas to samo, czy coś się zmieni? Czy niekoniecznie, bo no czas leci.
W niedobrych czasach.
No bo pokazuje ciągle to samo, nie?
Ktoś musi pracować.
Wydaje mi się, że tak. No nie, no oczywiście, że to samo. No to ile będzie tego pokazywał? No come on.
Proszę.
Nie, no dobra, nie mam na to czasu. Południowiec, to nas interesuje, prawda? Prawda. Mam nadzieję, że... Kurwa mać. Moment. Okej. Gdy wróciłem, południowca już nie było na miejscu naszego wcześniejszego spotkania. Jedyne, co po nim zostało, to niewielka sakiewka na murku. Sprawdzę jej zawartość. Ja teraz sobie tak pomyślałem, południowiec, może w tej skrzyneczce był jakiś skorpion jadowity, albo żmija, nie? Albo grzechotnik. No dobra, zobaczymy, ile tego złota. Aha, dobra, to jest ten mieszek, co znalazłem w hotelu. Liścik, 100 sztuk, eliksir życia. Liścik od południowca. O, jest od południowca. 600 expa. Niestety pilne sprawy zmusiły mnie do opuszczenia miejsca naszego spotkania. Wiem, że jesteś człowiekiem, który wykonuje podjętą robotę, dlatego zostawiłem tutaj obiecaną nagrodę. W ramach przeprosin za niestawienie się osobiście przyjmij proszę ten eliksir życia. Pochodzi on z moich rodzimych stron i wspaniale wpływa na ciało. Bądź zdrów. No dobra. Mhm. Ciekawe, o co chodziło, czy nie narobiłem jakiegoś ambarasu przez to. Pokaż mi ten eliksir życia. Premia do maksymalnych punktów trafień. Ogólnie fajna nagroda.
No nie, co za skurw... No nie <laughs> wierzę, no kurwa. Bądź zdrów, co za cholerna łajza pieprzona. Ale 100 sztuk złota zarobiliśmy i 600 expa. Mam dziwne przeczucie, że nie powinienem tego pić. W ogóle nie przeczytałem tego. <laughs> O kurwa. Tylko po prostu to wypiłem. O Jezus, brawo ja. <laughs> Brawo. Nie wytnę tego, zostawię to. Może komuś to dam. <laughs> Świetnie, po prostu świetnie. Tylko patrzeć teraz, jaki przypał wywołała ta szkatułka w tym hotelu. Może właśnie tam wpadniemy, zobaczymy, czy tam się czasami coś nie wydarzyło. Zapiszmy sobie. O Jezus, pieprzony południowiec. Ciekawe, czy to była za zemsta za Blake'a? Ciekawe.
Absolutnie nic.
Nic? Nic się nie wydarzyło?
Jak?
Nie powiem, żeby za...
Dobra.
Co słyszę?
Bardzo dobrze, że stare miasto.
Nic się chyba konkretnego nie wydarzyło.
Chyba nie.
Nie jestem. Dobra, więc jak się nic nie wydarzyło, no to luz. Nic mnie więcej nie interesuje.
Bardzo dobrze.
Dobra, bardzo dobrze. Tak jest. Tutaj po prostu są takie zakamarki. Dobra, chodźmy na górę. Tam cały czas pokaz trwa. W najlepsze. Aha, tutaj przyszliśmy do tego.
Naprawdę sądzisz?
Pod chatkę gubernatora. Dobra, malarz. A jak to wygląda na mapie? W ten sposób. Czy w tych ogrodach będzie coś interesującego? Na przykład jakiś no, szczawik albo coś w tym stylu? Czy kompletnie nic tutaj nie będzie? Nic nawet skitranego w tych krzaczkach? Naprawdę? No come on. No nie no, nic nie ma, no. No dobra, no pff, trudno. Trudno, tu mamy za to jakąś chatkę. Tam zejście na dół, ale zobaczmy tu. Nie chcę wody.
Dalej być nie może.
Chcę sobie poczytać.
Są na to duże szanse.
Dobra. Nic konkretnego. Regał zapiszmy, bo może z regału będziemy mogli coś zabrać. A jeśli nie, no to właśnie dlatego zapisujemy.
Nie rozumiem w ogóle, czym on się tak przejmuje.
Nic nie ma. Byłem tutaj wcześniej? Nie, niemożliwe, żebym tutaj był. No nie, to na pewno się wkurwi.
Czemu nikt mnie nie słucha?
Nawet nie ma co tutaj grzebać.
Nie mów.
Nie, patrzy się, to się wkurzy. To nie, nie, nie. Nie ma to sensu. Tak samo ta skrzynka. Nie. Na spokojnie to zrobimy kiedyś.
Tak, to bardzo typowe.
A tutaj jak zejdziemy, co mamy? A, sklep meblowy tutaj mamy. Dobrze wiedzieć. To możemy sobie zejść na dół. Dobra, to trochę pierdolnik ze skrzynkami mają, nie powiem. Chociaż no tu jest jakiś warsztat i tak dalej, więc okej, to jeszcze jest to w miarę zrozumiałe. Ciekawe, czy tam na dole nie ma wejścia do kanałów czasem. Jak się nazywa? Dolina Świtu, sklep meblowy. Dzień dobry.
Mam dużo spraw na głowie, daj mi spokój.
Witam. Świetne podejście do klienta.
Witaj! Chyba cię tu jeszcze nie widziałam.
Zgadza się.
Nazywam się Katrina i wraz z mężem prowadzimy ten oto sklep meblowy.
Mhm.
Jeśli twoje mieszkanie wydaje się puste i chcesz je trochę udekorować, to nie znajdziesz lepszego miejsca.
Okej, co masz w kieszeni? Skarbie? Troszkę złota.
Nie widzę, by mąż pomagał ci w sklepie.
Leon woli przesiadywać całymi dniami i grać w szachy albo prowadzić bezsensowne polityczne dysputy z tym swoim przygłupim kolegą.
No to prawda.
Może to i lepiej, przynajmniej nie przeszkadza mi w prowadzeniu tego miejsca dokładnie tak, jak mi się podoba.
Okej.
Nie widzę.
Leon woli... Może to i...
Dobra, nie wiem czemu to nie zniknęło, ale okej.
Słyszałaś o jakimś domu na sprzedaż?
Właściwie to tuż obok nas jest jeden, który za niedługo ma trafić na licytację. Wystarczy, że zejdziesz schodami w dół, zaraz po wyjściu ze sklepu i będziesz trzymał się lewej strony. Ma mały ogród przed wejściem, trudno go ominąć.
Dobra.
Jego właściciel został zesłany do Górniczej Doliny, sama nawet nie wiem za co. W aktualnych czasach kupiec będzie musiał włożyć małą fortunę, by dostać ten dom dla siebie.
Ciekawe kto, nie?
Każdy chce teraz mieszkać w Starym Mieście. Tylko tutaj jest bezpiecznie. Z drugiej strony poprzedni właściciel nie miał najlepszej opinii wśród tutejszych.
Ej.
Sama nie wiem, czy chciałabym tam mieszkać, ale wiesz, to przecież tylko takie moje gadanie.
Może Gomez tam mieszkał. <laughs> Dobra.
Nie.
Leon woli... Może to i...
Pytanie, ile będzie kosztował? Ciekawe, czy ona nas nie zniechęca. Mamy dychę. Myślę, że starczy na domek. No wątpię, żeby
Niestety, jestem.
kosztował więcej niż dychę. Kurde, z nikim nie mogę tu zahandlować? Serio? Aż dziwne, nie?
Mega dziwne. No ale dobra, rozejrzyjmy się na górze po cichutku, żeby nie wzbudzać podejrzeń. Nie ma tu ochroniarza. Kurwa, jakaś menda tam stoi. Ale stoi tam. Może dałoby się obrobić tą skrzynkę. Zaryzykuję. Jeszcze zobaczymy.
Ej ty! Co ty tu robisz?
Nie, dobra, gówno. Nic nie będziemy ryzykować, bo już... Myślałem, że jakiś list tutaj jest na stole. Bo już się do nas pruje. W sumie w takim <coughs> miejscu to się nie dziwię, że jest ochroniarz, nie? No bo raczej taki sklep stać na to. No tutaj też jest skrzynka.
Jak
Zamachy na możnych, uchodźcy.
No trochę tak, trochę tak. Dobra. Może będziemy mogli pohandlować i kupić jakieś meble, jak już kupimy sobie chatę, nie? Tak sobie teraz pomyślałem, także wychodzimy stąd. No i tyle, no. O, jeszcze nie ma południa nawet. Tamtymi schodami. Co jest grane?
Jak podobają ci się moje nowe szaty?
Wyglądają wyśmienicie.
Wiedziałem, że ktoś w końcu pozna się na moim guście. Proszę, to dla ciebie.
Okej.
Ej, ty!
Wyglądam?
Dokładnie, wyglądasz kozacko. Chociaż, a nie, tutaj nie ma przejścia żadnego. Czy to jest zejście do kanałów? O Jezu, aż mi przylagowało. Pokaż mi mapę. Cholera wie, gdzie to jest. Zablokowane drzwi w ogóle. Nie wiem, dziwne. Może później będą otwarte, a może nigdy? Mniejsza, dobra, chodźmy tutaj. A jeszcze coś będzie w ogóle w tej dzielnicy? Hotel... Nie, jeszcze będzie karczma i ten, astrolog, dobra.
Nie sądzę, żeby w tej sprawie coś się zmieniło.
Tu mamy tablicę. Tu jest pewnie ten domek, dobra, z ogrodem, to pewnie jest tutaj. Zaraz pogadamy, dowiemy się, ile to może kosztować.
Co tu się stało? Czemu zamykacie dom?
No.
Jego dawny właściciel został skazany na zesłanie do Górniczej Doliny. To miejsce nie będzie już mu potrzebne.
Dobra.
Za co został skazany?
Ta informacja nie jest dostępna publicznie. Jedyne, co mogę ci powiedzieć, to to, że działał on na szkodę naszego wspaniałego miasta.
Jak miał na imię?
Ot tak nawet obywatel Starego Miasta może teraz zostać zesłany do Górniczej Doliny?
No.
Zgodnie z najnowszymi rozporządzeniami, każda osoba zagrażająca jedności królestwa ma być natychmiast wysyłana na Khorinis. Nie jesteśmy barbarzyńcami. Nie wysyłamy tam nikogo za byle drobne przestępstwa. Dodatkowo nie wiem, co słyszałeś o kolonii, ale to nie jest takie straszne miejsce.
<laughs> Nie, nie. W ogóle. Ale za niedługo będzie.
Wszystkiego pilnują tam królewscy gwardziści, a górnicy mają okazję odpracować swoje winy poprzez wydobycie rudy.
Mhm.
Dostają nawet jedzenie, picie i dach nad głową.
Ta. Wiadomo. Ciekawi mnie, jak ten gościu się nazywał. Czy to jest nawiązanie jakieś do poprzednich części? Ja już powinienem skumać, o kogo chodzi? Nie wiem, kurde.
Mogę jakoś pomóc?
Właściwie to jest coś, co mógłbyś zrobić. To idealne zadanie dla człowieka z Gildii Kup.
No.
Zgodnie z przepisami dom skazańca z całym wyposażeniem powinien trafić na licytację. Chciałbym, abyś udał się z tym dokumentem do Wenzela i poprosił o sporządzenie 5 kopii. Następnie rozprowadzisz je po Starym Mieście i innych ważniejszych miejscach. Dokładną listę znajdziesz na odwrocie dokumentu. Licytacja nie ma kwoty minimalnej, więc sporo osób, także tych biedniejszych, powinno być zainteresowanych. W związku z tą okazją będą mogli wejść do Starego Miasta. Im więcej osób się zjawi, tym lepiej dla skarbca miasta. Tylko się pośpiesz. Licytacja odbędzie się już za 2 dni. Do tego czasu informacja musi być już rozwieszona.
Mhm. Dobra, postaram się. Nie obiecuję, że zrobimy to w tym odcinku. Ma się odbyć za 2 dni. Dobra, szkic powiadomienia do licytacji. Od razu odfajkujmy sobie ten szkic. Mamy szkic. Aha. Wstępnie przygotowana informacja o licytacji domu. Sędzia poprosił mnie o zamówienie jej kopii u Wenzela. Dobra, ale nie dowiedzieliśmy się, gdzie ma być rozwieszona, ale później się pewnie dowiemy. Więc nie ma co przeżywać.
Chyba sam Adanos mi cię tu zesłał.
O!
Słyszałem, że nieźle sobie radzisz z bieganiem po mieście i załatwianiem spraw.
No.
O co chodzi?
Chciałbym ocieplić swoje stosunki z magami wody. Przez ostatnie lata nie układało nam się najlepiej, a w końcu to jedna z najbardziej szanowanych grup społecznych.
Mhm.
Próbowałem przekazać jakiś datek na ich świątynię lub na ubogich, ale jak to zasłyszałem, uważają mnie za osobę, która nie przejmuje się losem ubogich i dba jedynie o swój interes. Może jakiś gest dobrej woli odmieni ich zdanie? I tutaj wkraczasz ty.
Może? Aha.
Będziesz musiał mi trochę pomóc z tym gestem. Oczywiście nie pozostaniesz bez nagrody. Jestem wpływowym człowiekiem, potrafię się odwdzięczyć.
Dobra.
Czego potrzebujesz?
Dowiedziałem się, że magowie rozdają ubogim ze slumsów regularnie ciepłe posiłki. Chciałbym, żebyś dostarczył dla maga Laudusa trochę ciepłej zupy prosto z mojej austerii.
Nie spodziewałem się, że sam zrobisz zupę dla ubogich.
Sam? To niedorzeczne, jestem wyjątkowo zajętym człowiekiem.
No tak, tak.
Masz tutaj przepis. Część składników znajdziesz na zapleczu, jeśli czegoś zabraknie, to zwyczajnie dokup potrzebne składniki.
Myślę, że magom chodziło o to, żebyś osobiście zrobił coś dla ubogich.
Przecież robię! Sam sponsoruję całe to przedsięwzięcie i sam wpadłem na ten pomysł.
No dobra. Niech ci będzie.
W takim razie zabieram się za gotowanie zupy.
Właśnie. Pamiętaj, gdyby magowie pytali, kto przygotował te zupy, to sam widziałeś, jak tkwię przy garach.
Niech ci będzie.
I jak tam twoje wina?
Wielu znajomych kupców wiąże koniec z końcem, próbując przetrwać trudy blokady handlowej. Wszystko wskazuje na to, że większość z nich trafi na bruk jeszcze przed nadejściem zimy. Podzieliłbym ich los, gdybym zawczasu nie zainwestował w Austerię. Ten biznes okazał się strzałem w dziesiątkę.
Mhm.
I jak?
Bez zmian, cały czas. Powiedziałbym ci, żebyś spróbował, ale ty nawet nie odróżnisz wina od
Co?
I jak?
Transport kolejnych beczek właśnie dociera do kolejnych karczm. Wszystko idzie zgodnie z planem.
Cieszę się niezmiernie. Naprawdę.
I
Do mojego lokalu zaglądają ludzie z różnych stron. Każdy z nich z jakąś tajemnicą. Każdy za jakąś fasadą. Dopiero gdy na stołach pojawiają się karafki czerwonego trunku, zadłużę tym właśnie.
Dobra, to już słyszeliśmy kiedyś tam. No i no jest takim delikatnym, w cudzysłowie, delikatnym bufonem, no ale co zrobisz? Kto to jest?
Ej, ty!
Co tam masz w kieszeni? Okej.
Niezły młot. Jesteś poszukiwaczem przygód?
No.
Nie znoszę tego zwrotu. Ale tak, można tak powiedzieć. Podróżuję po naszym królestwie i szukam miejsc, gdzie można dobrze zarobić. Za ciekawą pracę. Gdybym tylko wiedziała, że na tym Archolos jest tak nudno, to popłynęłabym prosto na to cholerne Khorinis. Cóż, przynajmniej wino i jedzenie jest tu tak dobre, jak to wszędzie opisywali.
Okej.
Co tu
Lubisz podchodzić do obcych ludzi i ich wypytywać?
Mhm.
Może byś się najpierw przedstawił.
Bardzo.
Jestem Marvin.
A ja Ilse. Mam nadzieję, że nie będziesz mi długo zawracał głowy.
No nie, już w ogóle nie będę ci zawracał głowy. Jezus, jaka naprawdę troszkę wredota. Dobra, kogo my tutaj mamy w karczmie? Jak rozumiem, to jest karczma tego całego Ernesto, nie? Talerz ciepłej strawy, tak. Trzeba będzie tą zupkę ugotować, oczywiście. Muzykant.
Jak...
Niestety, jestem
No, coś takiego. Coś tak, a jakiegoś karczmarza tutaj nie ma, to są tylko zwykli obywatele, nie? Mamy tu kuchcika i ochroniarza. I piętro na górę.
Hej, ty.
Jestem zajęty.
Dobra, zaraz będziemy tą zupę musieli ugotować, bo później o tym zapomnę.
Czego ty tam szukałeś?
No,
Widzisz? To
Nope.
zabieraj się stąd!
nie było takie trudne.
Niczego. Nie, nie, spokojnie, panowie.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Dobra, inaczej zrobimy. <laughs> Ten przepis mi pokaż.
Nie wiem, czy można być tego.
Kociołek rybaka to jest poznane. Dobra, tylko ja teraz...
Teraz każdy już o tym wie.
Kurwa. O, dobra, mogę to zrobić, to zajebiście. Zrobimy tak, dwie rzeczy. Kompot, kluski, potrawka szybkości, bo mi się kończy. Zróbmy 10. I tak, kociołek rybaka, czy jak to tam było? O ile to znajdę. Kotlet, o jest kociołek rybaka. Nie wiem, ile tego mogę zrobić. Co to, z czego to korzysta? Ryby, dowolne warzywo. No zróbmy, no dobra. Zróbmy 10, niech będzie. Przyda się do regeneracji i tyle, więc już nie będziemy robić, tracić na to czasu.
Tak mi się właśnie wydawało.
Na górę nie możemy wejść. Szkoda, tam na górę i tak poszedł ten ochroniarz cały. Trochę biednie to wygląda. To jest ta karczma?
Naprawdę, tak no jest ten Ernesto. Znaczy, no jest karczma, tak, dokładnie. Należąca do Ernesto oczywiście. Błazen?
Chwila.
Wiesz, jacy byliby magowie, jakbyś zabrał im runy?
No. No.
Rozczarowani. Wiesz, gdzie można znaleźć cieniostwora?
W cieniu?
Za rogiem. Dlaczego nikt nie lubi golemów? Bo mają serce z kamienia.
Dobra, dobra.
Jak się nazywa ubranie kopacza? Kopciuszek.
Zobaczymy, ile tych dowcipów jest.
Wiesz, jakie jest ulubione warzywo króla?
No.
Robarbar. Beliar złapał maga, rycerza i najemnika.
Oho. No.
Mówi im, macie mi przynieść jakąś broń. Mag przyniósł magiczny zwój, rycerz lagę, a najemnika nie ma.
Mhm.
Beliar mówi, to teraz macie sobie włożyć to w dupę. Mag poradził sobie bez problemu. Rycerz włożył i płacze, ale po chwili zaczyna się też śmiać. Czemu płaczesz? Pyta Beliar. Bo boli. A czemu się śmiejesz? Bo najemnik niesie topór dwuręczny.
<laughs>
Wiesz, jacy byliby magowie rozczarowani?
Okej. Dobra, to już słyszeliśmy.
Za rogiem.
Dobra, myślę, że tym optymistycznym i śmiesznym akcentem <laughs> zakończymy sobie ten odcinek. Coś tu jeszcze więcej się wydarzyło? Nie, dobra, obeszliśmy to wszystko w koło. <laughs> No, fajne, fajne dowcipy. Okej, mamy parę zadań do zebrania. Ten dom mnie ciekawi. Będziemy to finalizować w przyszłym odcinku, chociaż może najpierw zaczniemy od tego talerza. Nic, na dzisiaj to by było na tyle, także trzymajcie się i na razie.